Donald Tusk ogłosił niedawno wielki sukces w relacjach polsko-ukraińskich. Ogłosił możliwość ekshumacji, przeprowadzenia ekshumacji, na którą polski naród czekał tyle lat, żeby móc odnaleźć szczątki swoich dziadów, swoich przodków na ziemi wołyńskiej, żeby móc sprowadzić te szczątki, pochować te szczątki, godnie przeżyć żałobę tak naprawdę. No i przez wiele lat rządy po kolei, najpierw PiS-u, teraz Platformy, mamią nas zapowiedziami czy ogłoszeniami, że to jest już ten czas, to jest ten moment, w którym nastąpił przełom. No i tym razem również niby nastąpił przełom. No i sprawdzamy, jak ten przełom wygląda w rzeczywistości, a wygląda tak, że strona ukraińska ustami ministra spraw zagranicznych domaga się od strony polskiej renowacji, postawienia pomnika w miejscowości Monastyrz, pomnika poświęconego ludobójcom. Ludzie, którzy kilkaset tysięcy Polaków wymordowali z zimną krwią, chcą swojego pomnika na ziemi polskiej i od tego warunku tak naprawdę strona ukraińska determinuje, czy zgodzi się na przeprowadzenie ekshumacji na Wołyniu. Niesamowity skandal, to jest oczekiwanie ohydne, obrzydliwe. Jeżeli strona polska ma chociaż gram godności, poczucia godności narodowej, to nie powinna nawet wchodzić w taką dyskusję ze stroną ukraińską. Nie ma tutaj symetrii, nie można zrównywać ofiar i ludobójców. To jest po prostu niemoralne, nieetyczne, niewyobrażalne, żeby ze strony ukraińskiej padały takie oczekiwania. Dlatego dzisiaj prosto z Sejmu wzywamy i na konferencji prasowej, i z mównicy wzywamy polski rząd do opamiętania się, do wyleczenia się z takiej ukrofilii, do tego, żeby wprowadzili asertywność w politykę zagraniczną, żeby prowadzili politykę historyczną bez politycznej poprawności. Tak wiele chyba nie wymagamy. Wystarczy godność, jakieś poczucie elementarne patriotyzmu i przyzwoitości. Dlatego apelujemy do rządu polskiego w tej sprawie. Niesamowity według mnie skandal w tych relacjach polsko-ukraińskich.